Wynajem mieszkania to jedna z najpopularniejszych form inwestowania na rynku nieruchomości w Polsce. Inwestor nabywa mieszkanie i udostępnia go osobie trzeciej, fizycznej bądź firmie, do tego, żeby ta spełniła albo własne cele mieszkaniowe, albo też prowadziła w danym lokalu działalność. Oczywiście wydaje się to dosyć interesujące, że naszą nieruchomość wartą najczęściej kilkaset tysięcy złotych udostępniamy w całości i prawie bez kontroli innej osobie, najczęściej nam nieznanej, w zamian za parę tysięcy złotych czynszu miesięcznie. Na szczęście ten sposób prowadzenia inwestycji jest w polskim prawie uregulowany umową nazwaną, tak zwaną umową najmu, gdzie obie strony, my, wynajmujący, inwestorzy oraz najemca, czyli ta strona, która od nas otrzymuje lokal, regulujemy swoje relacje. Te relacje, które dotyczą tego, na jakich zasadach ten lokal oddajemy, w jakim stanie, w jakie wyposażenie się w nim znajduje, jak i też w drugą stronę, czyli jakie pożytki z tego czerpiemy, kiedy jakie płatności nasz najemca będzie regulował i co się stanie, jeżeli tych płatności nam nie ureguluje. Taka umowa zawiera szereg, cały katalog elementów, które powinniśmy uwzględnić, również także wysokość kaucji, która stanowi ewentualne zabezpieczenie na poczet roszczeń, jeżeli najemca na przykład dopuściłby się jakichś uszkodzeń w lokalu, bądź też mając oddać go na koniec w stanie wyremontowanym, no niestety wyprowadził się bez regulacji tego zobowiązania. Jeżeli chodzi o wynajem, mamy dwie formy, w której my, jako inwestorzy, możemy doprowadzić do stosunku prawnego z naszym najemcą. I jest to albo forma umowy cywilnoprawnej, albo forma najmu okazjonalnego. Ta druga forma, mimo że jest trochę bardziej problematyczna, bo wymaga obecności notariusza, jest jednak formą bezpieczniejszą, gdyż najemca musi z góry wskazać, pod jaki adres wyprowadzi się z chwilą, gdy nie dopełni swojej części umowy i taka, taka eksmisja odbywa się w sposób przyspieszony. W przypadku umowy cywilnoprawnej niestety ten proces w przypadku problemu z najemcą jest dłuższy i po prostu przez ten czas nasze straty na niewynajmowanej nieruchomości będą na pewno większe. Jeżeli chodzi o Podaż takich mieszkań na wynajem to jest ona duża. Jeżeli byśmy w tej chwili poszli do dewelopera albo na rynek wtórny i po prostu kupili mieszkanie po cenie, po której zostało ono wystawione, z dużym prawdopodobieństwem nie dość, że znaleźlibyśmy szybko najemcę, to jeszcze okazałoby się, że przynosi to nam całkiem niezły dochód. Oczywiście, jeżeli zdecydujemy się na bardziej agresywną formę inwestycji, poszukacie mieszkania, które jest do remontu, wyremontujecie je, macie wtedy większą kontrolę nad kosztami samej inwestycji i Wasz zysk z wynajmu późniejszego może być znacznie większy. Najem w Polsce, mimo że jest formą bardzo popularną, nie jest jeszcze tak rozwinięty jak w krajach zachodnich. W Polsce wynajmujemy zaledwie dziesięć procent naszych lokali mieszkalnych, podczas gdy na przykład w Niemczech w wynajmie jest czterdzieści procent rynku lokali mieszkalnych, ale myślę, że sam wynajem będzie stawał się z roku na rok coraz bardziej popularny i coraz więcej inwestorów będzie osiągało zyski z tej jakże prostej, ale jednocześnie bardzo potrzebnej formy inwestycji.